Cześć, witajcie, Krzysztof z tej strony. Dzisiaj na kanale taka oto torba. E, firma znana i doceniana, jeżeli chodzi o jakość wykonania i solidność elementów i generalnie też przemyślaną konstrukcję. Jak widzicie, to jest wersja czternastocalowa. Wszystkie parametry widzicie teraz na ekranie. Dobra, i teraz czym ona się wyróżnia? No tym, że jest naprawdę solidna, wam powiem. Naprawdę, jak się tutaj dotyka tych materiałów, to widać, że to jest solidna sztuka. I teraz po kolei. <clears throat> Zamki grube oczywiście i naprawdę solidne. Tutaj składa się z takiego tutaj plastikowego elementu, który jest, jak widzicie, tutaj nitowany albo przykręcany, raczej chyba nitowany. I tutaj mamy kilka takich uchwytów, do których można coś tam sobie dodatkowo przywiesić. Czyli mamy tutaj taką listwę, do której możecie przypinać inne kieszenie tej, tej firmy, no bo e, można tutaj sobie zawiesić jakieś dodatkowe kieszonki. Tych kieszonek pewnie można za, za, no, zamontować więcej, tak? Na razie tu jest tylko jeden klips. Ten klips jest odpinany w ten sposób. <clears throat> Zawsze jest trudno go, wam powiem, ściągnąć. A jeszcze jest tu, ok. Jeszcze tutaj przylutowany widzę. Dobra, cyk. Więc tak to wygląda, że to możecie oczywiście też przykręcić sobie do ściany albo do listwy, jeżeli posiadacie taką. Dobra, ja posiadam taką, możecie za chwilę też to zobaczyć. I tak. Okay, tak wygląda system, jak widzicie, razem z kieszeniami i właśnie z tą listwą. Tak, mam dwie takie listwy i tak to wygląda. I tak, to jest solidna listwa, do której można coś przypiąć. Tu mamy kieszonki, do tych kieszonek oczywiście coś tam możecie sobie włożyć. Tu mamy kieszonkę na listwę. Teraz tak, tu są chyba dziury na wylot. Nie, nie są na wylot, więc spokojnie możecie coś tu wkładać i wam nie wypadnie. Dobra, tak wygląda pod spodem. <clears throat> Drugi bok podobnie. No i kolejny bok. Tutaj mamy haki, do których możecie jakąś, o, na ramię, nie ma w komplecie akurat, ale możecie spokojnie coś takiego zamontować. No i tu mamy kolejne kieszonki, do których można tam wpakować już różne śrubokręty, coś, co jest generalnie bez otwierania tej torby potrzebne. Dobra, otwórzmy ją i zobaczmy, jak jest duża. No i teraz jak ją otworzycie, to jak widzicie, robi się z tego naprawdę potężne tutaj Zobaczcie, tak no licząc tutaj jest około pięćdziesiąt centymetrów, tu jest trzydzieści osiem, wnętrze tutaj jest do dwudziestu pięciu, no ale wiadomo, że jak zamkniecie, to tutaj coś większego również się zmieści, więc spokojnie zobaczcie, mogę sobie włożyć różne tutaj rzeczy. Nie wiem, tak, tak wygląda zakrętarka, tak wygląda tutaj wiertarka, znaczy wiertarku wkrętarka. Tu spokojnie możecie jeszcze inne rzeczy włożyć, tu na razie jest żel. No i tak, tutaj te kieszonki dodatkowe, spokojnie można wszystko zamknąć sobie i przenosić. No kupiłem tą torbę, bo wam powiem, że no była dość okazyjnej cenie na O L X akurat, e, więc to mnie skusiło, a tym bardziej, że czasami gdzieś, no jak komuś pożyczałem, albo generalnie też sam jak gdzieś e, działałem, to potrzebowałem czegoś większego. Jeszcze będę miał plecak tej samej firmy, więc też niedługo wrzucę. No i powiem wam, że naprawdę tu się robi duża, duża powierzchnia, jeżeli chodzi o włożenie czegoś. No jest też wygodne, bo rzeczywiście dojście do tych narzędzi będzie super. Słuchajcie, no nie ma co się dalej rozpisywać. Co do tego, jaki tu jest materiał, to zaraz pokażę. Zresztą tu są wszystkie wymiary. Zobaczcie, trzydzieści osiem na trzydzieści na czterdzieści. Tutaj, jak wspomniałem, można przypiąć inne kieszenie. Jakie? Zaraz wam pokażę. No, można pewnie jakieś mniejsze i większe, ale pewnie nie wszystkie się zmieszczą. Tu akurat mam pod ręką do małej wiertarki, czy tam wkrętarki, więc zobaczcie, jak to działa. Tak, tu sobie montujecie. No i tu możecie sobie taką właśnie o wkrętarkę powiesić, tak, i dodatkowo gdzieś przy pasku potem zawiesić. Ściąga się też również bardzo prosto, wystarczy to zrobić w ten sposób i już możecie się pozbyć tych elementów, więc powiem wam, że naprawdę super gigantyczna, super opcja. No dobra, to tyle. Jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie, a tymczasem trzymajcie się. Cześć!
Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!